Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wybierzemy się na zakupy i razem z Pawłem, Martą oraz Wiktorią pojedziemy do Lumpeksu i zobaczymy, komu uda się znaleźć lepszą stylizację. Czas będzie bez limitu, ale za to każdy z nas będzie miał inną kwotę wylosowaną wcześniej na kole fortuny. I żeby nie było tak łatwo, to te kwoty będą stosunkowo małe. No i oczywiście kto lepiej się ubierze, wygrywa dwie stówki.
A ciuchy, które kupimy, zostają u nas?
Tak, zostawiam u was. Jeżeli takie odcinki wam się podobają, to stawcie łapeczkę w górę i subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem. Ale zanim pojedziemy na zakupy, to chciałabym wam przedstawić partnera dzisiejszego odcinka, którym jest Vinted. Aplikacja Vinted polega na tym, że możecie na niej sprzedawać swoje ciuchy lub akcesoria, których już nie używacie lub po prostu wam nie pasują. Co najważniejsze, sprzedający nie ponosi żadnych kosztów związanych z wystawieniem swoich przedmiotów, a sama aplikacja jest darmowa. Korzystanie z Vinted jest banalnie proste. Wystarczy zrobić zdjęcie rzeczy, wrzucić ją na aplikację i podać kilka najważniejszych informacji, takich jak kategoria, marka, cena i tak dalej. Następnie zainteresowana osoba będzie mogła od Was odkupić daną rzecz. Ja sama nieraz kupowałam ubrania właśnie przez Vinted, a tym razem mam kilka rzeczy do sprzedania. Jak zapewne wiecie, mieszkamy teraz z Pawłem w takim malutkim, przejściowym mieszkanku i mamy ogromny problem, bo nie mieścimy się w szafach. Ostatnio robiłam małe porządki i znalazłam kilka ciuchów, których po prostu już nie noszę. I stwierdziłam, że fajnie byłoby dać im drugie życie, bo to, że ja ich nie noszę, nie znaczy, że ktoś inny nie będzie nimi zainteresowany. Na przykład ty, mój drogi widzu, jeżeli byłbyś chętny odkupić ode mnie jakieś rzeczy, to zapraszam Was serdecznie. Nazwa mojej szafy to ZUKOLL przez 3 L. Link oczywiście macie w opisie. Pokażę Wam jeszcze pokrótce, jak wygląda samo wystawienie rzeczy. Tak jak wspominałam, wystarczy zrobić zdjęcie, dodać je w aplikacji, dać jakiś tytuł i przypisać odpowiednią kategorię. Tutaj po kliknięciu mamy rozdzielenie na rzeczy damskie i męskie. Następnie można wybrać, czy to ciuchy, buty, torebki i tak dalej. Jak już uda się przypisać odpowiednią kategorię, to należy wybrać, jakiej marki jest dane ubranie. Zaznaczyć, w jakim jest stanie i podać cenę. Lub można też się z kimś wymienić ubraniem, wybierając wymianę. Sami widzicie, że jest to bardzo proste. Ja Was zachęcam do zobaczenia mojej szafy, a tymczasem my lecimy spotkać się z dziewczynami. Już? Ogarnięte? No.
Już?
I tak musimy... I hej!
Są już z nami dziewczyny.
Cześć.
Cześć!
Nagrywamy to w aucie, bo warunki pogodowe nam na to nie pozwalają.
Jest mocny wiatr, mocny deszcz. Lumpeks jest tuż obok. Kwestia wylosowania kwoty i wychodzimy.
Kto chce pierwszy losować?
Marta.
Nie Wiktoria, bo ona...
Marta chciała pierwsza.
Marta pierwsza. Uuu, 5 dyszek.
Ile tam?
Najwięcej.
O nie, to ja na pewno będę miała dychę, ja już to czuję, nie?
No, Wiktoria?
By widzisz, byłoby wylosować pierwsza.
5 dyszek!
Też?
Tak!
Co jest? To teraz ja!
Zarobiliście.
20 złotych! To jest najmniejsza kwota?
Czyli najmniej, tak.
Super!
Ostatnie losowanie, czyli moje. 30. 30 zł.
No jakiego one mają farta w ogóle?
Mają farta, no.
Możemy już iść, możemy już iść.
Nie będę protestować. Możemy to przymierzać, czy nie?
Nie.
Nie.
Właśnie zasada jest taka, że nie można nic przymierzać tutaj w sklepie. Przymierzamy to dopiero jak kupimy i jak pojedziemy do domu.
Musisz na...
To będzie tak ciężko, nie? Bo ja ile razy złapałam się na tym, że brałam coś na przykład do przymierzalni i generalnie połowa ciuchów okazywała się albo za mało, albo za dużo.
No, musisz na oko, słuchaj.
Niestety, musisz na oko, musisz mieć sokole oko, żeby dobrze wszystko wymierzyć.
No to zaczynamy.
No dobra, Marta, zaczynamy. 5 dyszek, także możesz szaleć. Ty, ale może serio taką suknię ślubną byś kupiła? Wszyscy byli w szoku, jakbyś z niej wyskoczyła.
No, a czy byś jeszcze się musiała w nią zmieścić? 810 zł?
800 złotych? 80 złotych.
80. Ktoś tu ma strasznie niewyraźne pismo. Ciężki wybór.
No Bez przymierzania szczególnie. To jest bardzo ciężki wybór.
No. Coś ciekawego. Ile to kosztuje?
No wygląda ładnie ten sweterek.
20 zł, dobra, biorę go.
No taki całkiem przyjemny.
Dobra, to już mamy, to teraz trzeba znaleźć jakiś dół.
Ogólnie chciałem wspomnieć, dlaczego Wiktoria i Ola chodzą. Postanowiliśmy, że wyjdziemy wszyscy razem, bo jak będę tak wchodził po kolei z każdą dziewczyną, to będzie to dziwnie wyglądać, nie? I ja nagrywał. Dlatego też wyszliśmy wszyscy razem. Dziewczyny po prostu chodzą i randomowo sobie patrzą. Mają dzięki temu jakiś profit, no ale mimo wszystko musieliśmy tak to ogarnąć, żeby to nagrać.
To jest strefa wagi, czyli tak naprawdę nie wiemy, ile to będzie kosztować. Ale myślę, że...
Nie wiemy, ile to będzie kosztować, ale to są damskie?
Ale no chyba tak, co? Czy nie? Proszę, męskie.
No właśnie tak podejrzewałem. Mi się te podobają. A nie, bo one <laughs> to dzwonowate są.
Takie dzwony. Ale rozmiarowo mogę tutaj w pasie się nie zmieścić.
Okej.
A te?
No to kwestia ciebie, czy kwestia rozmiaru. Ładne są, będą pasować, tylko kwestia rozmiaru, nie?
No właśnie, nie ma.
Babcia mówiła, żeby zawsze tak wokół szyi sobie przyłożyć i wtedy jest pas twój.
No.
Naprawdę?
Ale serio, podobno tak jest.
Nie, trzymaj to.
Skąd to znaczy takie ćwieki?
Do babci.
Od babci.
Tak?
No, mi też babcia tak mówiła.
A to serio to się sprawdza?
Tak, mi się zawsze sprawdzało.
Trochę ci brakuje?
Dobre.
Trochę brakuje.
Brakuje.
No ale możesz spróbować, możesz wciągnąć brzuch i spróbować.
Jak się nie zapnę, to będę chodzić odpięty.
A w odpiętych.
Ile znowu ważą?
Chodźmy zobaczyć, czy się zmieścimy cenowo.
No właśnie. Tak, ile one ważą?
Ile?
25, 29.
Czyli zostanie ci jakieś 3 złote.
I jeszcze się trochę rozejrzę, może coś jeszcze wpadnie mi w oko. A jak nie, no to zostaniemy przy tym.
No torebki już raczej nie weźmiesz, nie?
Nie, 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 nie.
Zastanawiam się, jak to będzie ze mną, jak ja mam 20 złotych, widzowie. Masakra.
Czekaj. No ja wezmę sobie te.
Tak?
No, wymieniłam spodnie. Zostanę przy tym, no bo nic więcej nie jestem w stanie wybrać.
My z Olą mamy troszeczkę łatwiej, bo miałyśmy troszeczkę czasu na to, żeby rozejrzeć się. Wiemy już mniej więcej, gdzie czego szukać. Mniej więcej mam już zamysł na swoją stylizację, tylko trzeba znaleźć odpowiednie ciuszki. Chciałabym znaleźć jakieś czarne spodnie, jakąś basicową bluzkę i fajną marynarkę. To będzie taki fajny look, dosyć klasyczny.
A sprawdzałaś finansowo, jak to wygląda tutaj? Bo powiem ci, że jak chodziłem z Martą, ciężko jest cenowo się ogarnąć, nie?
Podejrzewam, że nie będzie to tak łatwe, jak myślałam. Dzisiaj jest sobota, więc ceny są generalnie trochę wyższe niż zazwyczaj, kiedy ja na przykład chodzę sobie do lumpka, ale wydaje mi się, że chwilę pochodzimy i coś fajnego znajdziemy. W ogóle nie mam koszyka. <laughs> Musimy wziąć koszyk, ale chociaż no nie, no mogę w ręku ponosić.
Jak coś ja ci będę tragał, ja tragarz, wiesz.
Jesteś tragarzem?
Operator, tragarz, wszystko naraz.
Wow. Ja nie lubię luźnych spodni. Ja jak już to noszę zazwyczaj rurki.
Widać?
Ale może dla przełamania. Tak jakieś dzwony.
Dzwony. To teraz modne jest chyba, nie?
Nie, nie. To jest mega modne generalnie, ale jakoś mam wrażenie, że wyglądam w nich na taką kulkę, jak mam takie wielkie, szerokie spodnie.
Takie...
Chyba weź teraz znajdź coś. <laughs> Wszystko wygląda tak samo, nie?
No tak, ciężko jest tutaj znaleźć. To są godziny siedzenia, nie? W takim lumpku.
No generalnie tak, jak idziesz i tak szukasz czegoś konkretnego.
No ja pamiętam, jak wy z Olą jeździłyście, to was potrafiło nie być 6-7 godzin.
No, ale serio, a jeszcze zobacz, jaki ten lumpek jest wielki. Myśmy tutaj czasami przychodziły i jak szukały, chciałyśmy przejść cały lumpek, to naprawdę parę godzin na same chodzenie, a potem weź to jeszcze przymierz. O. A te?
Te nie są ten, wyglądają spoko, ale można podwinąć.
Wyglądają git. Nie są za długie?
Jak się sprawdzało to, czy są ok?
Ściągnij sobie wieszaka i weź wokół szyi sobie. I jeżeli jesteś w stanie się dotknąć, to znaczy, że będą ok.
No niby się dotykam.
No to się zmieścisz na pewno.
Ale te już kosztują 28. To może wezmę dwie pary i zobaczę, czy znajdę resztę stylizacji w tej kwocie i wybiorę po prostu tańsze.
Właśnie.
Te kosztują 14, czyli generalnie połowę mniej, bo te kosztują 28.
Okej. No, to jest duża różnica.
No, te są większe niż te, czyli byłyby teoretycznie też bezpieczniejsze, bo za duże spodnie jeszcze możesz jakoś ugrać, jak sobie podwiniesz, nałożysz coś, to aż tak nie widać.
Sweterkiem zasłonić czymś tam, a tutaj będzie ciężko.
No. Dobra, weźmiemy te dwie i zobaczymy. Teraz będziemy szukać jakiejś basicowej blue. Chociaż nie wiem, czy najpierw nie pójść poszukać, zobaczyć, czy będą jakieś marynarki.
Marynarki. Czy w ogóle się zmieścisz w budżecie z marynarką?
Tak, no.
Czy to ma sens?
Tylko nie wiem, w jakim kolorze. Do czarnego w sumie pasuje wszystko, nie?
Wszystko pasuje. A koszulkę możesz sobie dać białą albo czarną i masz gitarę, masz piękny outfit.
No. Ta jest ładna, tylko on ma nudny kolor.
Pytanie, czy w ogóle się budżetowo z tym zmieścimy.
No, a ta granatowa też jest ładna, ja pierdzielę. Dobra, wydaje mi się, że im więcej będę szukała, tym będę miała gorszy ten.
Tym będzie gorzej. Co?
Dużo.
Nie?
Przypominam ci, że masz 50 zł.
Ale no idziemy je ważyć, zobaczyć, ile one mniej więcej ważą.
Aha, no tak, bo to na wagę.
23.
23,90.
To musiałabym chyba wziąć te tańsze spodnie.
Te tańsze spodnie wtedy. Musisz coś wziąć pod marynarkę, także na 100% musisz wziąć tańsze spodnie.
No, jakąś koszulkę, no. Ja bym wzięła tą albo tą. Ta 24 zł, a ta 23 zł.
23. Masz dychę.
Dychę. A to dycha na koszulkę to dużo chyba.
No, jak będzie na wagę, to powinno się zmieścić. Szule.
Koszula.
No.
No to musiałabym jeszcze wyprasować i będzie pewnie prześwitywała trochę. A nie mogę nic pod spód ubrać, nie? Chociaż jak mam marynarkę.
Ze swoich rzeczy możemy tylko bieliznę i buty. Przecież jak będzie prześwitować, będzie więcej lajków.
No możemy ją wziąć. Czemu nie ma nigdzie zwykłej białej koszulki? Przecież to jest podstawa. Kurczę, może zostanę przy tej koszuli po prostu białej.
No, ja uważam, że jest to dobry pomysł. No dobra, tylko wtedy którą marynarkę do tej koszuli wybierasz?
Tą.
Tą, bardziej stonowane mimo wszystko.
Tak.
29 zł. Zostało ci 4 zł.
Czy ja coś kupię za 4 zł?
Może być ciężko.
No dobra, wydaje mi się, że wtedy spasuje i to będzie cała moja stylizacja.
Teraz moja kolej. Ja mam najciężej, bo tak, nie dość, że no mimo wszystko większość rzeczy jest damskich, to dodatkowo mam najmniejszy budżet. Aczkolwiek my tutaj wlecimy w hawajskie klimaty i postaramy się na wagę poszukać lekkich spodenek i lekkiej koszuli jakiejś takiej, wiecie, takiej z krótkiej rękawkiem, takiej wakacyjnej, taki wakacyjny.
To jak taki wakacyjny vibe, to trzeba pojechać na wakacje.
Może kiedyś pojedziemy. Wydaje mi się, że to jest jedyna opcja, jaką mam, żeby coś sensownie dobrać w tej kwocie. Muszą być jakieś palemki, kwiatki, coś takiego. Ty. Ej, ale to jest fajne.
No.
Fajne, taki jestem, wiesz, taki jolero.
Ej, a ona jest duża.
Jest duża, jest oversize'owa ta MK.
No.
Także ja zaryzykuję chyba i to wezmę.
Takie?
No nie, średnio to wygląda.
Weź pokaż. Jest to jakiś outfit. I to na pewno tani, bo to jest lekkie.
Znaczy, no jest jakiś pomysł. Są leciutkie. Chodźmy w ogóle zobaczyć, ile by kosztowało to i to.
Dobra. 15.
15 zł.
Idealnie.
Także bierzemy ten outfit.
To jest po prostu outfit, że ty idziesz pływać.
Ja idę pływać na Saharze.
Zaraz. W piasku będziesz pływał.
Tak.
W końcu przyszedł mój czas i teraz ja mogę się wykazać moją umiejętnością dobierania stylówek. No nie mam dużego pola do popisu, bo 30 zł to jest naprawdę mało. I wydaje mi się, że najlepszą opcją będzie kupienie sukienki i jakiegoś paseczka, apaszki, coś takiego, żeby związać tutaj sobie w talii, żeby to...
Ej, ale fajnie, bo wtedy tak, Marta ma taki basic, Wiktoria ma Taki elegancki.
Tak, Wiktoria ma Eleganckie.
I ja mam wakacyjny, a ty będziesz miała taki...
Tak. Taki też wakacyjny, ale damski. Więc idziemy sobie na pewno na wagę, bo sukienki, które mają jakąś daną cenę, są za drogie, więc pójdziemy poszukać jakiejś takiej lekkiej, zwiewnej sukienki na wagę i wtedy na pewno zmieszczę się w budżecie.
Fajnie, podoba mi się.
Tylko chyba najpierw poszukamy jakiejś apaszki, żeby się przywiązać, bo widziałam, że nie ma tu paseczków. Są tylko apaszki i szaliki, więc znajdziemy jakąś...
I jest smycz dla psa.
Tak, znajdziemy jakąś apaszkę, żeby sobie przywiązać ją w talii.
Ola, są paski.
No dobra, jest to pasek jakiś.
Jak się przyjrzysz, to są paski. Jak poszukasz tu.
Ej, dobra, to ja przyjrzę. Dobra, bierzemy ten, jest najbardziej uniwersalny i będzie do wszystkiego pasował. Idziemy wtedy szukać sukienki, bo wydaje mi się, że nic lepszego nie znajdziemy. A zobaczcie w ogóle, o, ma jeszcze cekinki, więc to doda błysku do mojej stylizacji. Ja uwielbiam nosić sukienki, które są spięte paskiem w talii, więc to będzie totalnie mój styl. Tylko muszę po prostu znaleźć jakąś sukienkę, która mi się podoba i wtedy będę ją sobie nosić na co dzień. Dobra, weźmiemy to, to będzie fajnie wyglądało.
Ej, to jest bardzo ładne.
No, ale poszukamy jeszcze, może znajdzie się coś lepszego. Tylko jest tyle, że ciężko w ogóle coś wybrać.
Rozmawiam z Wiktorią, to jest chodzenie na kilka godzin.
Tak, żeby coś super znaleźć.
Nie. My i tak jesteśmy już tu gdzieś drugą godzinę, bo dziewczyny chodziły, ja chodziłem, teraz Ola chodzi.
O, taką widziałam.
Ej, ciekawe to jest. No, takie niby świąteczne, ale jednak uniwersalne.
No, to też.
Ale to też.
Może kupię dwie. Wydaje mi się, że ta chyba lepiej będzie wyglądać. Taka...
Ta kolorowa.
Tak, no.
Będzie bardziej się rzucać w oczy, co za tym idzie, masz większą szansę na wygraną.
Tak. Idę to zważyć i zobaczymy, czy się zmieszczę cenowo. 14 zł.
To i pasek?
No.
To masz jeszcze 15 zł.
To ja idę szukać torebki.
A jakbyś szła we wtorek, to byś miała to jeszcze dwa razy taniej, nie? Bo we wtorek masz dwa razy tańsze ceny.
Naprawdę? Ej, to ja muszę zacząć chodzić we wtorki.
No idealnie.
Idealna.
Proszę, przymierzaj.
Biorę. Nowa jest.
Ej, nie miała przymierzać.
O, ale słuchaj, tego się nie da nie przymierzyć.
Ale to wyjątek. Wydaje mi się, że to jest na tyle letnia stylizacja, że czapka nie pasuje.
Ja bym ci dał dodatkowy punkt za to.
A gdzie ona?
Tak?
Tak. To by pasowało do mojej stylówki.
Bez kitu. Ej, ale idealnie.
No. Ej, ile moja stylówka kosztowała? 15 zł.
No.
To kosztuje piątkę, mogę jeszcze dobrać szybko?
Tak. Jak to wierzysz, to tak. O, to jest spoko opcja. Tylko ciekawe, ile ona kosztuje, nie?
Może być droga. Taka ala skóra to będzie ciężkie.
Czekaj.
Włóż wszystko. 29,99.
Biorę. Wróciliśmy już z zakupów i teraz przyszedł czas na ocenianie naszych stylówek. W skład naszego jury będą wchodzić wszyscy, czyli Marta, ja, Paweł oraz Wiktoria. Każdy będzie mógł dać od 1 do 5 punktów.
No to co? Tak jak kupowaliśmy, co?
Tak jak kupowaliśmy. Marta, idź się przebierać.
No, idź się przebieraj. Ej, dobrze to wygląda!
Ej, dobrze!
Bardzo dobrze to wygląda.
Jakbyś dodała do tego jakieś botki, to mogłoby być na elegancko.
No.
Płaszczyk, torebeczka.
To od razu.
Bardzo fajnie.
To jest tak uniwersalnie, bo może być właśnie i klasycznie, i nie?
Mega uniwersalnie. I na sportowo, jak jakieś adidaski sobie dorzucisz.
No.
Mega spoko.
Bardzo fajnie.
Bardzo fajnie.
Ej, ale bardzo...
Warto też tutaj wspomnieć, że Marta miała ciężej, bo wybierała jako pierwsza, dlatego ja daję jej tutaj 4 punkciki z 5.
Było... Ja też daję 4 punkty z 5. Bardzo dobrze ten sweter wygląda na tobie.
No. No. Wydaje mi się, że czwórka to będzie adekwatna ocena, więc daję Ci, Marta, również czwórkę.
No to jestem zadowolona.
12 punktów dla ciebie. Teraz idzie się przebierać Wiktoria. W międzyczasie jak Wiktoria się przebiera, to chciałabym wspomnieć, że wszyscy zmieścili się w swoim budżecie. Mamy tutaj rachunki i Marta na przykład na swoją stylówkę wydała 40 zł i 20 groszy. Wydaje mi się, że to jest naprawdę spoko cena jak na taki outfit. Jeżeli chodzi o Wiktorię, to wydała ona 44 zł i 89 groszy.
Zaraz zobaczymy, jak to wyszło.
To z tego, tak, z tego co kojarzę, to Wiktoria miała aż 3 elementy swojej stylówki, więc to taka spoko cena. Paweł wydał 19 zł i 80 groszy.
I też mam 3 elementy stylówki.
Też ma 3 elementy stylówki, a ja wydałam 29,99 i też mam 3 elementy.
Idzie.
O, jeszcze buty, ale buty nie były kupione.
Buty jeszcze, proszę.
Nie były, ale buty mogliśmy mieć swoje.
Plus jest taki, że jesteśmy u nich w domu, także ona mogła sobie wziąć z szafy.
No tak.
Nie no.
Ja wyglądasz jak nauczycielka.
No, bardzo tak
Wyglądasz jak nauczycielka.
Ale wygląda to bardzo dobrze.
biurowo.
Spodnie są z strasznie niskim stanem.
Strasznie niski, no.
Ale się zmieściłaś, bo
No więc...
I są za długie.
się martwiłaś.
Ja nie rozumiem, czemu kobiety noszą ten wysoki stan. Na brzuch se naciągają te spodnie i co?
Panie, a tak to spoko, no.
20 razy lepiej to wygląda. No lepiej niż Marta.
No, ładnie.
Lepiej niż Marta, no.
Lepiej niż Marta. Ja muszę dać 4,5 tutaj. Zostawiam wciąż tą lukę, jakby ktoś zrobił lepszy outfit, dlatego daję 4,5.
Tak.
No ja też dam 4,5.
Moim zdaniem też 4,5.
<laughs>
Bo też trzeba zostawić tą lukę, ale naprawdę, no.
No.
Tak, no jest kilka niedociągnięć,
Jest.
Wiadomo, no trochę lepiej sobie go wyobrażałam w głowie.
jakby... Ale jest bardzo dobrze.
Nie, ale i tak jest dobrze. No.
Jest bardzo ładnie.
Teraz przyszedł czas chyba na najlepszą stylizację dzisiejszego odcinka, przynajmniej tak mi się wydaje.
Na moją.
Idź się, kochanie, przybierać.
Przyjdę wyrwać jakąś łanię.
Boję się.
Mogę się przez ramię to przewiesić.
Ale super zarąbiście pasuje.
No, naprawdę, dopasowane idealnie.
Pasuje, nie? To trzeba przyznać.
A weź jak nerkę załóż.
To jest za małe, bo to jest dla dzieci.
No, teraz to wygląda!
No. Zarąbiście, zarąbiście, jestem fanką tego outfitu.
No, idealnie się dopasowało.
Idealnie. Ja daję piąteczkę.
No, ja też.
Piąteczka, no jak tutaj musimy być zgodne.
Nie, ale ogólnie, jakby tak szczerze, koszula fajna.
Jako jury.
Na wakacje?
Tak.
Bardzo fajna.
No. Why not?
Ja ją będę nosił.
Torebkę, no wiadomo, żeby się, nie będziesz jej nosił, ale oddamy jakiemuś dziecku z naszej rodziny.
A dlaczego? Może być, zobacz no.
Dla Nikosia.
Nikt nie będzie chodził z torebką.
Dajemy piątki, serio? Czy tak szczerze oceniamy?
No nie wiem, no tak. Nie no, tak jakby tak szczerze, szczerze.
Tak szczerze oceniamy.
Halo! No jak nie? Piątki dałyście!
Ja bym dała czwórkę.
Oceniając szczerze, daję czwórkę.
Tak, bo fajna koszula.
No co to jest? Co to ma być?
Ja daję 4,5.
Jaka szczera...
Paweł, ode mnie masz piątkę!
Wychodzę.
Paweł, ode mnie masz piątkę!
Dziękuję.
Jeżeli miałbym oceniać w stosunku na przykład do śmieszności i do fanu, to bym dała 5, ale jakby całą stylówkę 4,
Dobra, finalna ocena wtedy, no.
4.
4, 4,5 czy 5.
5, ja dam 5.
Na randkę byś z nim wyszła?
Szkoda, że tak...
Na randkę? Na takich Malediwach może bym poszła.
Bo tam widzą cię pierwszy i ostatni raz.
Ale ta koszula w ogóle mega pasuje do osobowości Pawła.
No, tak, no, to jest prawda.
No. Na wakacje ją bierzemy. Teraz ja lecę się przebierać. Dzień dobry.
Proszę bardzo!
Chyba wydaje mi się, że wiem, kto wygrał.
No, bardzo dobrze wyglądasz.
No.
Bardzo ładnie wyglądasz, no.
Podkreśla twoje kształty fajnie.
Ja myślałam ogólnie, że ten pasek nie będzie pasował do tej sukienki, bo on jest taki świecący, a ta sukienka...
No.
Pasuje fest.
Ale no, super wygląda.
Ten guzik tutaj to tak się prawie odpina.
To nieprawda.
No, więcej punktów.
Ja daję 5 punktów, no nie mogę dać inaczej. Zakochałem się na nowo.
Ja też daję 5 punktów.
Jestem zachwycona twoją stylizacją.
No, super
No.
Wyglądasz w niej bardzo ładnie.
wyszło.
I pamiętajmy też o tym, że no wiadomo, że to losowa kwota, no to losowa kwota, życie, Ale Ola mimo wszystko miała 30 zł tylko, nie?
Idealnie się zmieściła, no.
Miałam bardzo mało.
Brawo dla Oli!
Dla wygranego było 200 zł.
Tak, czyli dałam sobie 200 zł. Ogólnie, szczerze mówiąc, będę nosić to na co dzień, jakby sukienkę jak najbardziej. Czy wy będziecie nosić jakby serio te ciuchy?
Ja na pewno będę nosiła marynarkę, bo lubię marynarki i jest bardzo ładna. Co do spodni to nie wiem, bo no i tak nie mój styl, bo też są krótkie, mają krótki stan, ale generalnie jestem zadowolona.
Są strasznie długie, nie?
Ja koszulę będę na wakacjach nosił na 100%. Spodenki średnio.
Ja sweterek też będę nosić, myślałam, że będzie gorzej wyglądał, ale będzie noszony, a spodnie, no spodnie chyba odłożę.
Albo te spodnie na przykład wylądują u ciebie na Vinted.
To będzie tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, żeby zajrzeć do mojej szafy na Vinted, link macie w opisie. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli takich odcinków chcecie więcej. Wpadajcie do nas wszystkich na Instagrama i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!